Partnerem akcji jest producent kaw ziarnistych i mielonych Woseba.
Dzień dobry, dzień dobry, pozdrawiamy. Bardzo słonecznie, jak widać, no i jak zwykle przepysznie.
To, co trzymam w dłoniach, to jest kociewski kręgiel. Ostrzeżenie dla widzów, nie próbujcie zawijać ich w domu. Jest to dosyć misterna i trudna sztuka do opanowania. A z czego są zrobione kręgle kociewskie? Zapytanie do Was.
Myślę, że drożdżowy.
Tak jest.
Drożdżowe, ale jest to drożdżowe specjalne. I ja tutaj może profanuję trochę tradycję, ale ja tutaj widzę mocny akcent Francji, bo to drożdżowe jest laminowane z masłem. I to ciasto nie jest z dodatkiem jakiejś mikro małej ilości masła, nie. Masła jest tutaj aż 40%. Wyobraźcie sobie pięknie wyrobione ciasto drożdżowe, które następnie później jest przekładane masłem i wałkowane i laminowane, bardzo podobnie do klasycznych francuskich croissantów, czy croissant, jak ktokolwiek lubi powiedzieć.
Kurasantów po polsku czasami niektórzy mówią.
Kurasantów, może i kurasantów rzeczywiście. Więc struktura tego ciasta jest zgoła inna, bo masło, ten olbrzymi udział masła procentowy w całym cieście daje efekt ultra wilgoci. To ciasto jest cały czas miękkie, ono się bardzo wolno starzeje i daje niepowtarzalny smak, bo to czyni masło.
Ależ oczywiście, nawet sobie Państwo nie wyobrażają, jak bardzo ten kręgiel jest maślany. To czuć w każdym kęsie, on rozpływa się kompletnie na podniebieniu, w gardle. No i to masło, masło się przebija, a masło musi być najwyższej, najlepszej jakości, bo potem poznasz smacznego, dobrego, oryginalnego kręgla kociewskiego.
Myślę, lukrowany z dodatkiem rodzynek.
Będzie dobre na śniadanie, na deser, na podwieczorek. A właśnie a propos, czy my jeszcze jadamy dzisiaj podwieczorki?
Po takiej ilości? Wątpię.
<laughs> Jesteśmy zasłodzeni, ale pyszne.
Ale też myślę, że dobre do plecaka, na podróż.
O!
Czy do szkoły chociażby.
Czy do szkoły nad jezioro, na spacer.
Mhm. Niech to będzie taka... Ja mam sugestię, niech ten kociewski kręgiel będzie odpowiedzią na słodkiego croissanta. Niech to będzie alternatywa.
Zgadza się. Naszego, niech to będzie nasza wspaniała, lokalna, pomorska alternatywa dla tego francuskiego dobra, które znają wszyscy. Ale to może być właśnie, a propos, czy takie śniadanko, jak ukochany albo ukochana do łóżeczka poda, takiego
Filiżanka kawy i świeży kręgiel.
i takiego kręgielka.
Bardzo, bardzo.
Co wy na to?
Mhm. No my gdańszczanie musimy w takim razie szybko w auto rano do Starogardu
Polecamy, polecamy. Z pyszną kawą.
Starogardu. <laughs> Pozdrawiamy Starogard.
po kręgla.
No i dzięki, że przede wszystkim odświeżacie tę tradycję, która w gruncie rzeczy jest zapomniana. Podobno ma około 100 lat, bo gdzieś W międzywojniu powstała. No ale chcemy i prosimy, by ona była odbudowana, bo warto.
Też produkt regionalny.
O, właśnie. A my promujemy to, co regionalne. No i właśnie, i ze smutkiem niestety, ale musimy już tym kręglem pożegnać się z Państwem i zakończyć nasz wakacyjny, cudowny cykl. Bardzo słodki, pełen doświadczeń słodkich, różnych, najróżniejszych. Co Was najbardziej zaskoczyło?
Wiesz co nas zaskoczyło? Może nie. Powiem ci, że będzie nam bardzo brakowało. Rozpuściła nas strasznie Ewelina. Zgodzisz się ze mną?
Tak, zgadzam się. Zgadzam. Podróżowaliśmy z różnych naprawdę, z Kaszub, po Gdynię, po Ustkę, teraz Kociewie, no niesamowite smaki.
Ale skąd energia w tym wszystkim?
Dużo.
Właśnie ze słodkich przysmaków z tych rejonów.
Tak.
Bo cukier krzepi.
I konserwuje.
Do zobaczenia gdzieś na trasie, gdzieś w cukierni i do zobaczenia przy kawie albo przy herbacie. Dzięki.
Do zobaczenia, do uzrzeni.
Partnerem akcji jest producent kaw ziarnistych i mielonych Woseba.